Siema, z tej strony Czekolada Official. Dzisiaj nagrywam cały mój staw. No trochę się tego uzbierało. Zaraz opowiem wszystko, co jest. Mamy tutaj 30 rakiet Tiger, stalową wełnę, mega bomby, znaczy petardy cracklingowe. To są single shoty te Titanium Salute, FP trójki, 8 sztuk, Nitrate już mało mi zostało, raz, dwa, też 8 sztuk, Super Crackery, PS5, Funke Titan Blitz, Signalos 3.0, 1 Exploder 5, 8 Exploderów czwórek, 7 srebrnych piratek, chyba 20 Dumbum Mini i dwie Dumbumki z NWP. Zapomniałem, jak one się tam nazywają. Napiszę, jak one się nazywają. Wielki rzymski ogień X-Black, 5 strzałów, 50 gramów. To jest Vulcan Color, po prostu kolor. <laughs> Tutaj są piszczki, pistalki one się nazywają. Tu są bączki, 10 sztuk. Tutaj są wolty 3.1, jedna eksplozywka jedynka, prawie cała paczka eksplozywek trójek i skule. Tu są trzy rzymskie ognie Magic Balls, trzy karabinki. Tu jest jedna raca pistoletowa. I teraz rakiety Diabolo JR6. Miałem jeszcze JR1, ale wystrzelałem. Wyrzutnia Aries, wyrzutnia Magma i fontanna Fantazja. Jeszcze jutro chyba będę miał zestaw z Kauflanda za 30 zł. Wkleję tu zdjęcie. Trochę wezmę tako jeszcze.
Trochę tego jest. Łączna wartość tego to jest około 250 zł. Więc trochę tu kasy sobie leży. Jeszcze w jednym miejscu wezmę kamerę, żeby... znaczy telefon. Bo wkleję zdjęcie tego zestawu. Dobra. To jest koniec filmu. Jeszcze chyba przed tym filmem, albo może i po tym filmie będą proponowane stafy przeze mnie za kwotę 100 zł na sklepie Piropolska. Jeśli się film spodobał, zostaw łapkę w górę, komentarz, no i subskrypcję. Elo.